Natomiast robienie wspólnie rzeczy, które nas interesują, albo jakichś takich, które nas mogą zainteresować, które w ogóle są czymś nowym, to jest bardzo dobry pomysł. I też takie regularne spotykanie się w relacji, czyli jakby w ogóle zrobienie sobie z naszej relacji, no jednak priorytetu w życiu, nie? Żeby tak jak wpisujemy sobie w grafik ważne spotkania w pracy, wpisujemy sobie w grafik fryzjera, kosmetyczkę, nie? Czy gdzieś jakieś zajęcia, na które chodzimy regularnie, tak żeby sobie zrobić taki właśnie priorytet, że przynajmniej ten raz na miesiąc, żeby był ten czas dla nas.
Mhm.
A jeszcze fajniej, kiedy mamy takie, ja to nazywam takimi małymi rzeczami, małymi rytuałami, żeby było codziennie coś, co robimy, nie? Gdzie mamy ten kontakt, nawet jeśli to będzie jakieś wspólne wypicie herbaty czy kawy rano, albo chwila rozmowy do poduszki, nie?
Mhm.
Wieczorem, czy gdzieś złapanie się w ciągu dnia jakiegoś takiego kontaktu.